Buongiorno, dziś Cicherro pokażę Wam rewizjonę pistoletu Beretta. Mamma mia! Wraz z repliką macie dokładną listę części do tego modelu. Nie zgubcie jej, bo różni się od klasycznej Beretty. A więc nasza beretka, która wygląda prawie jak Beretta Cougar oraz magazynek. Niedużo, ale to wszystko, co potrzeba. Tak się prezentuje beretka i generalnie ma troszeczkę węższy chwyt pistoletowy. Dla mnie zdecydowanie na plus, ponieważ klasyczna beretta jednak ma ten chwyt dosyć pękaty. Jeżeli macie małe ręce, no to może Wam nie leżeć aż tak wygodnie. Więc tutaj ta beretka imitująca model Cougar jest naprawdę na plus. I porównując magazynek z klasycznym, ten ma jednak grubszą stopkę pistoletową, ale będzie tak samo pasował. Zobaczmy, bez problemu. Po prostu sama stopka jest o wiele mniejsza. I co ciekawe, mamy zamontowaną tutaj osłonkę szyny RIS. Taki plastikowy element, na którym też jest, co ciekawe, wyryte ostrzeżenie. I od dołu ma logo WE. Aby go zdjąć, by użyć szyny RIS, musimy tutaj go troszeczkę odciągnąć w dół i przesuwamy do przodu. I wtedy ten plasticzek nam schodzi. Mamy więc szynę, możemy ją użyć i na przykład zamontować sobie latarkę. A jeżeli nie chcemy, żeby na przykład nam się rysowała w kaburze, zakładamy i gotowe. Ciekawe. To, co nam się od razu rzuca w oczy, to srebrna lufa zewnętrzna. Całkiem ładnie wygląda w porównaniu do całego czarnego pistoletu oraz przy chwycie pistoletowym na jego dole mamy kółko do zaczepienia smyczki do broni. Bardzo fajnie. Wtedy w lesie na pewno jej nie zgubimy, jeżeli by nam wypadła z kabury. Oraz na rękojeści z jednej oraz z drugiej strony mamy logo producenta WE. Przycisk magazynka jest bardzo blisko chwytu pistoletowego, nie odstaje on mocno, tak jak na przykład jest to w high-capach i bardzo fajnie, bardzo zgrabnie trzyma się ten pistolet w dłoni i jeżeli chcę nacisnąć na zwalniacz magazynka, mimo wszystko nie mam problemu, żeby go znaleźć. Jest on wyczuwalny, a jednocześnie nie przeszkadzający w całym kształcie pistoletu. Jako że jest to Beretta, mamy tutaj, tak jak w oryginale, samo napinanie, czyli jeżeli mam kurek nieprzeładowany, nie naciągnięty, to pociągając za spust, kurek napinam. Dokładnie tak jak w oryginale. W przypadku, kiedy mam tutaj gaz, to pierwszy strzał już jak najbardziej oddaję. Ale jeżeli w środku nie mam kulki, to pierwszy strzał tak naprawdę będzie na pusto. No bo tutaj w tym momencie nie mam żadnej kulki w lufie. Więc pierwszy strzał będzie na pusto z załadowaniem kulki i dopiero teraz oddałbym strzał z kulką. I oczywiście replika ma blowback. Mamy tutaj troszeczkę inaczej zakończony element od spustu, ponieważ jest zdecydowanie bardziej prostokątny.
W klasycznych berettach jest bardziej okrągły. Dlatego, tak jak wspomniałem o liście części, tam będziecie mieć dokładne informacje, którą część zamienną w razie czego sobie skompletować. Co ciekawe, mamy tutaj ogień ciągły, jak na replikę pistoletu zacnie. Mamy więc na samej górze tryb ognia pojedynczego, po środku ogień ciągły, a na samym dole replika jest zabezpieczona. Wtedy również nie widzimy czerwonej kropki. I oczywiście selektor jest obustronny, ale o wiele łatwiej, kiedy robimy to pociągając za jeden i drugi. Replika ma również aktywną funkcję rzucania kurka, tak zwany decocker. Czyli, mówiąc w skrócie, jeżeli mamy napięty kurek, ale nie będziemy już strzelać, to przestawiając na zabezpieczony, kurek zostaje rzucony, nie oddajemy wtedy strzału. Jest to raczej dosyć ciekawa funkcja w broni palnej. W replice jest to ciekawostką, a niekoniecznie funkcją, której będziecie ciągle używać. Ale jest. Mamy tutaj manualne przyrządy celownicze, same białe kropki na muszce i szczerbince, nieregulowane. I tutaj raczej jak to w beretcie, rzadko kiedy zakładamy kolimator, nie możemy za bardzo sobie zamka wyfrezować, więc zostajemy przy mechanicznych przyrządach. I oczywiście mamy tutaj zrzut zamka. Kiedy zamek zostanie nam w tylnym położeniu po ostatniej kulce, bierzemy go w dół. No i proszę bardzo, zamek jest rzucony. Na końcu lufy mamy gwint, gdzie jak nakręcimy sobie adapter 11 mm, to potem możemy założyć dowolny tłumik bądź tracer. Fajnie, że jest to już w standardzie. Replika jest w tej wersji na green gas. Pamiętajcie o używaniu dobrego gazu, na przykład matgazu. Niby producent mówi, że jest 26 kulek w magazynku, ale dzisiaj sprawdzimy to dla Was. Raz, dwa, trzy, 7, 8, 9, 25, 26. Tak? Zmieściło się teraz coś więcej. 25, 26, 27. Ha! 27 kulek zapakowanych. Ale powiem wam więcej, może być 28. No bo teraz robimy tak. Przeładowuję. I jeszcze tą jedną kulkę sobie doładowuję. Czyli 27 kulek w magazynku, a 28 w lufie. Dodamy więc trochę oświecenia do naszej repliki. I zamontowana od Tety TP25. I coś, co w gazówkach szanuję najbardziej. Tryb ognia ciągłego. Nieźle daje. Schronujmy naszą włoską koleżankę. 310, 303, 296, 299, 297, czyli okolice 300 FPS-ów. Bezpiecznie do CQB. Próbujemy specjalnie dla Was zmierzyć szybkostrzelność.
Nie zmierzyło. A 567 FPS-ów jest dlatego, bo są bardzo krótkie przerwy między strzałami i green gas zostaje wydmuchany do przodu. No niestety szybkostrzelności nie sprawdzimy.
Siema, tutaj montażysta. Spróbuję to zrobić. W klipie o długości 10 klatek mamy na oko 6,7 strzała. Mnożymy to razy 2,4, gdyż nagrywaliśmy to w 24 klatkach na sekundę. Uzyskujemy 16,8 strzała na sekundę. Razy 60 daje nam to około 965 strzałów na minutę.
Nasza beretka na stole serwisowym, a więc wyjmijmy magazynek i dostańmy się do środka. Na początku z prawej strony przyciskamy ten guzik i następnie możemy dać wajchę w dół. I wtedy możemy dopiero zdjąć zamek, do przodu oczywiście. Najlepiej będzie, jak będziecie mieć kurek jednak odciągnięty. I elegancko, mamy cały zameczek. Zdejmiemy sobie sprężynę powrotną, czyli dajemy ją w dół i następnie przekręcamy. O, i dopiero będziemy mogli ją wyjąć. W tym modelu będziemy mieć bardzo zbliżoną konstrukcję, tak jak w przypadku beret automatycznych. Nie będą nam tutaj pasowały części, które są w beretach, gdzie jest tylko ogień pojedynczy. Pamiętajcie o tym. Oczywiście pamiętajcie, aby tutaj prowadnicę przesmarować, aby nie były suche, szczególnie przy ogniu ciągłym, gdzie dosyć szybko ten smar będzie się zużywał. Aby dostać się do lufy wewnętrznej, najpierw odsuniemy lufę zewnętrzną, czyli do przodu i potem pod kątem wyjmujemy całość i gotowe. I jak widzicie, mamy tutaj piękną regulację hop-up za pomocą zębatki, więc jeżeli dajemy do siebie pokrętło, to zwiększamy nacisk hopa. Świetna sprawa, że nie musimy całości rozbierać, że nie musimy jeszcze tej lufy wraz z komorą wyjmować z lufy zewnętrznej. Możemy to robić od razu po zdjęciu zamka. Ekstra. Aby wyjąć komorę, musimy pamiętać o tym, żeby tutaj tą część w komorze najpierw dać w dół. O. I jeszcze tą część tutaj ruchomą też w dół. I dopiero możemy komorę z lufy zewnętrznej zdjąć. Proszę bardzo. Lufa, dystanser, komora. Sprawdźmy, co siedzi w środku. Odkręcamy dwie śruby krzyżakowe. Otwieramy komorę na pół. I proszę bardzo. Nietypowe ramię dociskowe. A czy gumka będzie standardowa? O, jest spora szansa, że tak. Załóżmy więc gumkę hop-up od na przykład AAP. No i ekstra. Będzie pasowało. Więc jak widzicie, gumkę hop-up wymienicie sobie bez problemu. Ekstra. Fajnie, to jest chyba pierwsza beretka, która tak może.
I dyszka, pamiętajcie, żeby tą uszczelkę koniecznie nasmarować. Jeżeli pistolet Wam się przycina, na 99% potrzebujecie tutaj nasmarować uszczelkę. To, że nasmarujecie samą dyszę, czy tutaj powiedzmy część na pistolecie, nic Wam nie da. Uszczeleczka, moi drodzy, i olejek silikonowy. Jeżeli chcecie rozkręcić selektor ognia, to tutaj macie małą śrubę imbusową, aby ją odkręcić, ale jeżeli nie macie żadnego ważnego powodu, po prostu tego nie róbcie, bo ciężko po prostu potem złożyć te selektory w jedno poprawne ustawienie. Jeżeli nie wchodzi Wam rygiel, pamiętajcie, on po środku ma swoje miejsce w komorze hop-up. Jeżeli go złożycie niepoprawnie, nie będziecie mogli zamknąć repliki. Dopiero pyk, nasuwamy na prowadnicę powrotnie, zaczaskujemy i gotowe. Serwis zakończony, czas na podsumowanie. Podsumowując, bardzo ciekawa beretka. Jej chwyt pistoletowy o wiele lepiej leży mi w dłoni niż w przypadku tej klasycznej, który jest dosyć szeroki, a i możliwość ognia ciągłego daje frajdę na CQB tam, gdzie oczywiście jest to dozwolone. No i regulacja hopa, bardzo fajna sprawa. Generalnie jak najbardziej polecam. I co?
Już.
To się co?
Nie wiem.
Bo mówię,